Tylko nie pod prąd, nie pod prąd! Nie! No kochana!
O!
Nie, aż się nie wyjebiemy.
No muszę iść spać!
Przestań.
Gdzie ty kurwa spać?
Stary, ja mam jutro studia.
Po co?
Jutro? A nie pojutrze?
Jutro. Za, Jutro! Za, za godzinę i dziewiętnaście minut.
Brzmi jak bardzo słaba wymówka. Wow, wow.
O.
Wow, wow.
Our family.
Uwaga, mina.
Mother, brother.
O.
O kurwa, następna.
To prawda, zgadza się.
Musimy zrobić jajo, żeby je rozbroić.
Hmm, coś tam siedem mórz. Coś tam, coś tam, coś. Coś tam, coś. Bo nie ma to jak hotel, wow. Ha, ha, ha.
Co wam dzwon mądrości powie?
Hmm.
Jak to?
O. Chłopaki?
Chyba przeżyli.
Zdechliście?
Nie.
Ja jestem za ścianą ogólnie, chciałem wam powiedzieć.
Ja nie wiem, co zrobić.
O!
Dosłownie jesteście za ścianą u mnie. O, hej.
Mo... O, tam jest Engine.
Gdzie? A, tu, no nie widziałem.
Tu jest Engi. A to jest klucz.
To biorę. Mam klucz już.
Ale dygło.
No, dygło, dygło. E, ja bym poszedł przez Tareta, koło Tareta.
No tam będzie ciężko przyjść koło tareta.
Nie.
Dobra, przyszedłem. O kurwa!
Jest. Jest okej, jest okej.
Świeć gwiazdeczko mała, świeć.
Tylko mała... O, okej.
Do skrapu zaprowadź mnie.
Do kogo?
Do...
Zaprowadź mnie do skrapu.
Się pączek nie znasz.
Gdzieś tu jesteście, ale ja nie wiem gdzie.
Czekaj, tu po prawej. Dobra, można iść, ale o. Bez sensu w sumie troszkę.
Zaprowadź mnie prosto na assurance.
Ła, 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 ła.
Zaprowadź mnie tam, gdzie skrapu dużo jest. Zaprowadź mnie. Nie wiem, co się dzieje. Ale bratek do wyjścia doprowadzi.
Świeć, świeć. Ale co ja?
O, pap!
O, papier. No to bierzesz chyba, bo ja nie mogę już. Proste.
O kurka, teraz nic nie widzę, teraz nic nie widzę.
Ej, tu jest... Tu, weź, zostaw ten papier, zostaw ten papier.
O. Ale ten papier jest zazwyczaj dużo warty, siedemdziesiąt dwa jest.
To ja wezmę, zamiast jajka.
Da. I na co ci to było?
A, wiesz. Nie mam jajka chociaż.
Gdzie są moje jądra, Summer?
Ale wziąć papier, czy...
Nie, bierz, jebać go, chodź. Nie, papier bierz, siedemdziesiąt!
siedem... siedemdziesiąt dwa, no. Może tak bokiem iść.
Dobra, ja mam... No, ja mam około dwadzieścia pięć procent baterii. Ktoś tu był, bo drzwi są otwarte.
O, mina, jak ja ją przy...
O, tak, dobra, wiem gdzie iść. Chodź, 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 chodź. Tu ścianę. Dawaj, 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 dawaj.
No.
Jest exit.
Dobra, nice. Ale to zostawiamy chyba, nie?
Znaczy, ja, ja już to wracam, kurwa, tam. Niech se poznoszą e, nubki.
No.
Byli ostatni, to niech se znoszą.
Dobra.
My jesteśmy wiara pracująca. My znamy wartość waszą i naszą.
Trzech synów matka miała. Coś tam, coś tam, co, coś tam.
Na...
Coś tam.
A trzeci, co był mądry, nie zawiadomił gości. Oj dana, oj tanana, oj dana, eutanazja.
Co?
Ej, zadanie mamy.
Jakie?
Wziąć ul.
A, dobra. No, problemo.
Oni niech se znoszą. Oni niech znoszą skrap, a raczej tylko poncz, bo Moron to był ten trzeci kurwa brat.
No, <laughs> co poszedł, to mądrość.
Co poszedł do, do łąc.
To je... łączności, mądrości, kurwa. A, jest, no. Dobra.
Dobra, ja pobiegnę, ja pobiegnę w tamtą stronę, ty polecisz po ulicy, cofniesz się do statku.
Dobra.
Możliwe, że ja umrę, więc trzymaj latarkę. Ara, arara, abrakadabra!
Arara, dawaj, dawaj, dawaj! O, o. Um. No tak bywa. No hejka.
Ej, bratku, pomożesz? Hejo. Daniel poszedł drabinką ogólnie, uciekał sobie.
O. Hmm.
Był wyraźnie przerażony. Czemu słyszę pszczoły?
O. Bo zabraliśmy ul.
Czemu drzwi są zamknięte?
Bo zamknąłem i wyszedłem.
Okej.
<laughs> O, widzisz? Już jest spoko.
Zobaczmy, jak sobie radzi Daniel.
One tam krążą, ale chyba tu nic nie przylecą.
A jestem.
O.
Ej, pszczoły!
Otworzyć ci?
Pszczoły nam robią dobra, otwórzcie i zamknijcie, szybko.
Dobra.
No to co, lecimy.
Dobra, zajebiście, lecimy no.
A, bo Moron umarł.
Haha, ale bambik, ale uuu, teabagging, kurwa.
<laughs>
Od Tureta umarł.
Teabagging.
Czemu ja mam zawsze most paranoid?
Daniel?
Daniel poszedł na dół do, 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 do loru.
Daniel? Daniel, chcemy auto, Daniel?
No na razie nie, to się źle kończy.
E, Daniel chce auto.
No nie!
Daniel chce auto, no. Fakty, fakty, fakty.
No, kupuj, kupuj, Daniel chce.
No ty...
No nie, pokonał mnie.
No nie.
Kupiliśmy auto.
Kupiliśmy auto.
Gdzie auto? O mój Boże.
O, widzisz?
Ja prowadzę!
Ja prowadzę.
Możesz mi kurwa nie przyłączać. Zostaw. Nie ru... Przestań.
No, daj mi...
Przestań.
Daj mi to nacisnąć.
Bratku! Tak szczerze od serca, nie?
<laughs> Dlaczego?
Przestań. Wycieraczki drzwi, kur... O. Unikłem.
Jak to uniknąć?
Przestań.
Jak to?
Park.
Tak nie może być.
Damielo. Dam, Damielo, chodź, chodź do kanciapy. Damielo, chodź. Damielo, oj, Damielo, dam, dam.
Dawaj, no parkuj, parkuj. <laughs> O nie!
Oh God, is that the horn?
Ej, poczekajcie, ja wiem, jak wiem, to, ja wiem, jak to naprawić.
No! W dziurze jesteś kołem, debilu. Moron, wychodź, nie masz prawa jazdy.
Ale ja nie prowadzę.
Nowy samochód!
<laughs> Nowe paliwo.
Ej!
No. A. Drive. Kurwa, tak trzeba zmieniać? Bez sensu.
Bratku, <laughs> uważaj.
Jak tym się jeździ, kurwa? Coś mnie blokuje z tyłu, czy co?
Nie wiem. Jezu, czekaj. Ogólnie tak, tak. Blokuje ci, blokuje cię taki, takie wielkie dwa kanistry jakby. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Oj, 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 ale nie tak właśnie to siebie blokowało. Jaki parallel parking master.
Zamknij pis. Jedź, kurwa, tym gównem.
No jedziecie, kurwa, co wy robicie?
No blokuje mnie to...
Bra bratek próbuje.
Nie ruszać się!
O. <laughs> No co jest?
Ała!
Moron, czy ty zmieniasz biegi?
Nie.
To czemu się nagle przestawia na reverse?
<laughs> Nie wiem, ale na Muzyckiego cały czas. Co ty kurwa? Co ty robisz?
Naprawiam auto, jest naprawione.
Super.
Nice. Jak to jeździ się ślizga, kurwa, co jest z tym autem nie tak?
Daj, bo no, przecież radio, bo on się skupić musi.
Bardzo ci tak kurwa dobrze.
Sam to zrobiłem,
Ja, ja...
Puść, puść.
więc...
Puść, musisz go puścić.
więc nara.
Kurwa, jakbyście tu wjechali!
No nie wiem, jedź, jakby bratek mistrzem parallel parking, to wiesz.
On kurwa mi zmieniał biegi, jestem sto procent pewny.
Ale możesz zabrać go z mojej...
Słuchaj stary, musisz prowadzić... Czekaj, ja ci będę mówił, jest. Dobra, do tyłu trochę. Jeszcze, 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 stój. Teraz do przodu. O, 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 o. No przejechałeś mu po głowie. Czekaj, czekaj, wsadzę go do bagażnika. Gdzie ty kurwa, którędy ty jedziesz? Musisz tutaj pod górkę pojechać.
Nie wiem.
O, cześć.
Kurwa dał radę.
O, przynajmniej...
To ogólnie musisz naokoło, bo tutaj jest wjazd pod górkę.
Dobra, i jak, tam mam pojechać?
No naokoło, no musisz pojechać tak, żeby tutaj być na tym i do tego magnesu trzeba ciebie pierdolnąć.
Egzamin.
Dasz radę, dasz radę.
Tylko nie pod prąd, nie pod prąd! Nie! No ale Benek, no pod prąd jedzie!
Co ja zrobię?
No cofaj, cofaj, tu nie ma czasu. Kręć w lewo. Czy to nie żarty? Jezu, kochany człowieku, przecież jak ty jedziesz?
No i magnes teraz. Parking, parking.
I park.
Ślicznie. I magnes. No i chuj, samochód wjeżdża.
Co z tą panią, bo ją przejedziesz? Stój, rany bas...
Jejku, za, da za daleko było, jejku.
Baśka! No kochana!
Okej. O, zajebiście. Stary, załapałem, jak się tym jeździ. I get it now. Czemu? Dobra, as you wish.
Ale...
Kurwa. Szlag mnie strzeli zaraz z tym. No nie! Samochód naprawiałem, kurwa!
Kamilu?
Pomocy!
Cały ten czas jeździłem źle tym autem.
Bratek mnie perfidnie zabił.
Co ty gadasz?
Bratek mnie w, w, w ten.
Nie, nie, on kłamie, on kłamie.
Nie, gdzie my lądujemy? O, na ofensywę.
Na szura, na offense, na offense.
Nie wiem, ale ja chcę samochód.
Tak, tak, ja
Ja chcę samochód.
Ja chcę samochód, spierdalaj.
rozumiem, ale to trzeba, trzeba go naprawić.
Ja chcę, ty mnie zabiłeś, a ja zaraz idę spać.
No i chuj. To kurwa złap mnie.
No i jak pojedziecie?
Ja obiecałem sobie, że będę naprawiał ten samochód. On jest naprawiony.
Jak się, wycho- jak się wychodzi z samochodu?
Puść mnie!
Przestań. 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 Puść. Odejdź. Przepadnij. Żyjmy ze sobą w zgodzie.
Ta.
Przestań. Ja zaraz idę spać. Teraz moja kolej.
<laughs> Ja pierdolę.
Przestań.
Moja pora na Xbox.
Zostaw.
Raz musisz, nie zginiesz od razu.
Ale będę mógł prowadzić, jak mnie raz wywalisz?
Będziesz mógł.
Dobra.
Ale ci nie wywalę. Dawaj, jedziemy. No, czekam. No i chuj.
Teraz odpali.
Tak?
A!
O.
Dobra.
Dobra, spierdalamy, bo mnie... No nie!
Wow, brawo. O, o, hejo.
Co się tu dzieje, no? No kurwa. A kto kierowcą kurwa
Hejo.
Czekaj, bo pusz, puszuję auto, puszuję auto.
był?
Chorąży, chorąży, kurwa, prowadź do przodu.
Trochę.
O!
O, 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 o!
Dobra, ja na pakę.
Jak kurwa wystartował. Łazowski, Łazowski na prawej, na prawej, na prawej, na prawej.
No próbuję, ale mi odjeżdżają, kurwa.
Dobra, na park.
Nie, one naprawione podobno.
Dobra, no jedziemy, nie?
Jadę, jadę od nich daleko.
Go, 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 go.
Zasłaniasz mi!
Czemu zmieniłeś na reverse?
Father, are you proud?
Tak, i on, on, jeszcze, on jeszcze wcześniej mówił, o, o, ja ci nie zmieniam biegów.
Nie!
Nie zmieniałem, nie, nie odzywaj się.
No Moron mi zmienił. No zas... Odejdź! Zasłaniasz mnie!
No o co ci chodzi?
A ja tędy nie przejadę na... O, no, co się dzieje?
O!
Co się dzieje?
No kur...
Nie zmieszczę się tu, nie ma, nie ma, nie ma chuja.
Bratku.
Ej, bo utknąłem.
Czekaj, czekaj, popcham, popcham.
<laughs>
Dobra, popchane.
Ej, trochę się smaży auto.
Chuja tam.
Daniel!
Nie mam sprayu ze sobą.
Czemu?
Pokaż ten...
Zamknij tą maskę. Zamknij to! No, nic nie widzę.
Czemu?
No.
O.
No to jedziemy tam kiedyś, panie chorąży.
Aha, wyjebało mnie z auta.
Panie chorąży, daleko jeszcze?
Ja mam prawo jazdy, obiecuję.
To nie tędy.
Już?
O.
Dalej nie pojedziemy.
Czemu nie?
Dobra, idziemy. No bo nie, nie, nie da rady. To nie przejdzie.
Ja ci kurwa pokażę.
Co wy tu robicie, kurwa?
<laughs> No.
O.
O Jezu.
O. Bratku, jedź, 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 jedź. Jedź, jedź, brat.
O, o fuck.
Auto przeżyło.
Auto przeżyło. Dziwne, ale przeżyło, no.
Ty nie słyszałeś tego?
Słyszałem, ale nie mogłem wycofać. No i gdzie on go niesie?
Pójdź sprzęgło. Uważaj, hamuj, bo przejedziesz panią.
Co się stało z resztą ekipy?
Nie wiem.
Dobra, kluczyki zabierz, żeby Moron już nie jeździł, dobra?
No, no, wziąłem, wziąłem.
Da się zabrać?
Dobra, czy myślisz, że powinniśmy w ogóle wchodzić do środka budynku teraz?
Kurwa, ja ani razu nie jechałem. Ja uratowałem kurwa auto, a on mówi, że będzie jeździł.
Nie. Mam dwa klucze. A Moron chyba nie żyje, nie?
No właśnie, kurwa, jakim cudem on umarł? Czy oni umarli przez tego robaka?
Moron nie żyje, bratek nie żyje.
Kurwa, robak ich zżarł. Ten kurwa przez auto. Dobra, co, gdzie jedziemy? Na...
Nie wiem, na straszne.
Chciałbym was zaprosić na wycieczkę. Chcecie?
Nie. O kur...
Ja nie wiem, jak wy stąd ruszycie w ogóle.
No, musiałbyś delikatnie wycofać i pojechać tędy. Ale no jest tutaj sporo, by możesz łatwo spaść, więc uważaj.
No cofa mnie, ale nic się nie dzieje.
No teraz coś kurde utknął, czekaj, spróbuję ciebie popchać.
O.
Nie wiem, po co ja marnuję czas na nich.
O, dobra.
Dobra.
O, zajebiście. O kurwa, ej, <laughs> ale weź No ty, czekaj, kurwa, brother.
Dobra!
Brother, wait, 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 brother, kurwa, sit. Opanuj się, opanuj się. O, dojechałeś do Fire Exit.
To nie Minecraft, chodź. O, jak jasno się zrobiło, oj.
Dobra, podjechał przynajmniej.
No i super. <laughs> Zaparkowany?
Ole.
No, da się przejść pod.
Ja nie wiem, jak wy chcecie w ogóle później stąd wyjechać.
No normalnie, pa. Się popcha? O.
Panowie, widoczność jest dosyć średnia. Czy możecie zostawić auto w spokoju, kurwa?
No ale jak wyjedę stąd?
Dobra.
No to trzeba było myśleć, kurwa.
Panowie, widoczność jest dosyć średnia. Co ty, kurwa? Łóż dysk.
No nie w tę stronę! Czekaj.
Ale co ty próbujesz zrobić?
Naprostować, żebym mógł wyjechać normalnie.
Idę zobaczyć, co u Daniela.
No.
Hmm. Czekajcie, czekajcie, to wyprostuję zaraz. O ku...
Gdzie?
Um. Nic tu nie zaszło.
<laughs> Jesteś mistrzem, stary.
Nic tu nie zaszło.
Jesteś mistrzem.
Nic tu nie zaszło.
I czemu tu jest latar? Gdzie jest Daniel?
No nie, wie, nie wierzę, że Moron rozjebał auto.
Nienawidzę cię.
Przecież ja wiem, bratku, że ty rozjebałeś.
No jak?
Cześć, bratku. Co, znowu chcesz rozjebać auto? Nienawidzę cię, kurwa. Spierdalaj mi z tego auta. Ja ci pokażę, jak się prowadzi.
Nie. Dobra, już mogę wyjść. Chodź, idź, chodź, idziemy? Idziemy, idziemy, chodź.
Nie, musisz się zaparkować, kurwa, pod statkiem teraz.
A, to dobrze, to <laughs> staram się.
Jezu, Moron, tak mi przykro. Znaczy, śmiałem się, ale kurwa, niedobry, brat, niedobry. A, fe, a fejka.
To nie wybuchnie zaraz? Mi się wydaje, że wybuchnie, jak będę tak trzymał. A, bo nie.
No jedziesz ty? Kurwa, gdzie on jedzie?
No a ja nie wiem, gdzie mam...
Kurwa. No dobrze, jedzie tak, no.
Nie mogę już. O! O!